Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj trochę nietypowy odcinek. Bardzo dużo osób pyta mnie, ile razy jestem w stanie podciągnąć się na drążku za jednym zamachem, a więc w jednej serii. Ja nie mam zielonego pojęcia, ile razy potrafię się podciągnąć, ponieważ na siłowni podciągam się w seriach 10 razy, 15 razy. No teraz zobaczę, ile razy, specjalnie dla Was zobaczymy, ile razy jestem w stanie podciągnąć się na drążku. Moja naturalna siła, prawie 16 lat ćwiczeń. Zobaczymy, ile razy taki człowiek jest w stanie się podciągnąć na drążku. Żeby mi troszkę ułatwić sprawę, żeby sobie troszkę ułatwić, nałożę super magiczną opaskę, którą dostałem od Karmowskiego. I am all natural. I zobaczymy, czy ta opaska pomoże mi w podciąganiu się na drążku. Ja liczę na ponad 20 razy, że się podciągnę. Zobaczymy. O, mam opaskę nałożoną, możecie zobaczyć. Jestem cały naturalny. Nasmarowałem ręce magnezją, żeby nie było. Troszeczkę dałem talku, kredy. I zobaczymy, ile razy natural z 15-letnim, ponad 15-letnim doświadczeniu da radę podciągnąć się na drążku. Zaczynamy. 30 razy. Jak widzicie, podciągnąłem się 30 razy. Dużo, mało? Nie wiem, moim zdaniem trochę mało. Z tego względu, że aktualnie nie mam kondycji. Jestem na masie, a więc mało cardio robię. Przepraszam Was za cięcie, a to dlatego, że byłem tak zmęczony, że padłem tutaj na pysk i nie miałem siły. To tylko dla hejterów naprawdę cięcie, bo zapomniałem czegoś powiedzieć. Dziękuję przede wszystkim, nie było wcześniej okazji. Chciałem podziękować Michałowi Karmowskiemu za tą opaskę. Dziękuję Ci, Michał, za tą opaskę. Wcześniej nie było okazji, żebym to zrobił. Uważam, że nawet taki prezent, który jest moim zdaniem, bo opaska wiadomo jest dosyć mało kosztownym prezentem, ale uważam, że została dana od serca i chciałbym Ci za to podziękować.
Myślę, że ja jako nieliczny z tych, co otrzymali tą opaskę, mogę ją nosić z czystym sumieniem i patrzeć prosto do kamery, jak o tym mówię. I zapraszam Ciebie, Karma, żebyś nałożył swoją opaskę 100% albo nic. To jest w tej chwili też taka moja mała odpowiedź, że nie mam nic do ludzi, którzy biorą środki dopingujące, a się do tego przyznają. I chciałbym, żebyś Karmowski nałożył swoją opaskę 100% albo nic i pokazał, ile razy Ty jesteś w stanie się podciągnąć na drążku. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Myślę, że teraz już nikt nie będzie mnie pytał, ile razy jestem w stanie się podciągnąć na drążku. Na razie, cześć, pozdrawiam na koniec. Bum, przypinka. Ole łapa siedzi. Na razie, cześć, pozdrawiam.